Czy to będzie dobry książkowy dzień? Będzie wspaniały. Dla mnie osobiście będzie też trochę sentymentalny, będzie podróżniczy i też edukacyjny. Zabieram Was kocimi ścieżkami na przygodę do Wielkiej Brytanii, bo to jest najnowsza część serii z wydawnictwa Mamania. Serii, którą wiem, że lubicie. Autorką jest Jola Jaworska, ona też robi ilustracje, dlatego uważam, że to wszystko jest właśnie takie spójne. Lubię takie książki, gdzie można się tak dużo dowiedzieć, a jednocześnie mam wrażenie, że my naprawdę sobie tak na pełnym luzaku wędrujemy po różnych krainach. Więc dzisiaj opowiem o Wielkiej Brytanii, ale wiem, że lubicie Japonię, bardzo często w grupie Aktywne Czytanie ją sobie polecacie, a nie wiem, czy wiecie, że jest też Skandynawia i Finlandia. Więc jeżeli macie w domu małego podróżnika albo sami po prostu chcecie poczytać o tych krajach, to ja już Wam opowiadam, jak to wygląda w środku. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, autorką książek dla dzieci, tworzę blog Aktywne Czytanie oraz podcast Nie tylko dla mam. Wskoczcie tam koniecznie, zajrzyjcie, co ciekawego się pojawiło, a my już dosłownie wskakujemy i powiem Wam, że będziemy przeskakiwać w czasie w różne miejsca. Wskakujemy do tej książki, bo jest fascynująca. Za każdym razem w tych kocich ścieżkach, w tej serii po danej krainie oprowadza nas jeden kot, taki tubylec, tym razem to jest Archibald, słuchajcie, więc Archie wszystko wie i nam z radością wszystko opowie. Od razu też Wam powiem, że mamy tutaj takie wstawki w języku angielskim gdzieniegdzie, no bo słuchajcie, jeżeli jesteśmy w danym kraju, to super poznać chociaż odrobinę ten język. Na końcu zresztą jest więcej takich wyrażeń, więc jeśli macie dzieci, które chcecie odrobinkę zaznajomić z tym językiem, to jak najbardziej. Ale zacznijmy od samego początku, czyli tak naprawdę od tego, czym się różni Zjednoczone Królestwo od Wielkiej Brytanii, od Anglii. My po prostu wypowiadamy te nazwy i nie widzimy różnicy, a różnica jest zasadnicza. Oficjalna nazwa to jest właśnie Zjednoczone Królestwo Wielkiej Brytanii i Irlandii Północnej. Wiem, trochę skomplikowane, ale Archibald nam to wszystko pięknie wyjaśnia, dlaczego jest taki podział, skąd się to wszystko wzięło. Mamy mapkę, mamy to wszystko rozrysowane, no i wybieramy się w podróż. Zwiedzamy po kolei kraje, które składają się na Zjednoczone Królestwo, czyli właśnie Anglię, czyli Walię, będziemy też w Szkocji i oczywiście w Irlandii. I chcę Wam powiedzieć, że dla mnie osobiście Kto jest ze mną od kilku lat, ten wie, że wiele lat mieszkałam w Anglii i dopiero niedawno się przeprowadziłam. Więc dla mnie to jest taka wycieczka totalnie sentymentalna i nawet nie sądziłam, że tak będę się wzruszać, wracając do tych wszystkich miejsc, do tej kultury, z którą zdążyłam się już zżyć. Bardzo ją lubię. Ta wycieczka po Szkocji, którą my też sobie taką piękną, dokładną odbyliśmy, no coś niesamowitego. Więc zachęcam Was bardzo do tego, żeby razem z Archibaldem przechodzić poszczególne rozdziały, bo ta książka jest fantastycznie podzielona na rozdziały i dowiadywać się najróżniejszych rzeczy. Zaczynamy właśnie od tych takich ogólnych, od całego podziału, ale oczywiście, że będziemy też przeskakiwać do historycznych wydarzeń, bo my chcemy wiedzieć, co się wydarzyło, że właśnie te państwa składają się na Zjednoczone Królestwo, jakie one mają charakterystyczne elementy kultury, no bo przecież każde z nich ma. Szkocja to jest potwór z Loch Ness, Irlandia, zobaczcie na przykład te skrzaty. Mówię na przykład, bo ta kultura jest bardzo bogata i bardzo stara. Tego jest naprawdę dużo. A propos bogatej kultury, zatrzymuję się na jedzeniu, które no, w mojej pamięci zostało jako coś niezbyt pysznego. No i też umówmy się, Anglicy nie słyną z tego, że robią najpyszniejsze potrawy na świecie, ale mają swoje charakterystyczne śniadanie brytyjskie i ono, powiem Wam, ma wiele sensu, tylko właśnie trzeba się dowiedzieć, gdzie się kryje ten sens. Każdy kraj ma swoje ulubione potrawy, a tutaj mamy słynną herbatkę, nie? To jest ta herbatka o 5:00 i też mogę się z Wami podzielić taką moją osobistą sytuacją. Mieszkałam w takiej części Anglii, w której tea time to nie była herbata o 5:00, ta wiecie, taka arystokratyczna herbatka z ciasteczkiem albo z tymi bułeczkami scones. Oni mówili na jedzenie po szkole, oni na to mówili tea. Znaczy mówią dalej. Więc tego się musiałam nauczyć, bo jak tam przyjechałam i ludzie mi właśnie mówili, że no teraz tea time, to ja myślałam, hu, hu, Anglicy będą sobie pić herbatkę, a to wcale nie o to chodzi. To chodzi o to, żeby się najeść po pracy. Coś nawet na kształt obiadu mogło się nazywać tea, to też zależy. No, w tych moich stronach, gdzie ja mieszkałam, to tak właśnie było. I tak mówię o tej kulturze, o tym pięknie. Dowiemy się tutaj o zabytkach, o charakterystycznych miejscach, właśnie o tym jedzeniu, ale przecież Wielka Brytania ma też taką mroczną historię, bo to są podboje innych krajów i to jest kolonizacja i o tym jest tutaj naprawdę dużo. No zdziwiłabym się, gdyby autorka, opowiadając o danym kraju, Uciekła od tego, więc absolutnie od tego nie uciekamy, nie chwalimy pod niebiosa, po prostu opowiadamy, jak to historycznie wyglądało i podobnie zresztą przy wynalazkach, które tam wcześniej były, to też tych wynalazków było całkiem sporo. <laughs> Magia nauki to już jest sama końcówka tej książki. Magia nauki, tutaj chodzi o to, że no pewnie znacie i kojarzycie Oxford i Cambridge, czyli dwa ogromne uniwersytety, takie bardzo historyczne miejsca, które ze sobą konkurują. No i też Harry Potter, przecież on się kojarzy z taką szkołą właśnie angielską. No ale tutaj autorka dąży do tego, by nam wyjaśnić, nic tutaj się nie dzieje magicznie. W takim sensie, że oczywiście, że nauka i edukacja, no to jest pewnego rodzaju magia, jeżeli użyjemy wyobraźni, bo możemy zmieniać świat, bo możemy wymyślać nowe rzeczy. W ogóle ta książka jest taka bardzo inspirująca, więc jeśli macie ochotę na takie ciekawe, bardzo ciekawe, podróżnicze czytanie, bardzo, bardzo Was zachęcam do poznania kocich ścieżek. Możecie iść do Wielkiej Brytanii, albo do Skandynawii i Finlandii, albo do Japonii. Wybór należy do Was. To co? Czytamy?